Hej, dzień dobry, z tej strony Adrian, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Murawa T V. No i po pierwsze, przepraszam Was, że jestem dzisiaj w czapce, ale moje włosy zupełnie nie chcą dzisiaj ze mną współpracować. Ale teraz już nie o tym, zostawmy to, co mam na głowie i przejdźmy do konkretów, czyli do omówienia naszego ostatniego kuponu, który był naszym pierwszym progiem progresji i niestety nam nie siadł, a brakło niewiele. Spotkanie Norwich z Leicester zakończyło się po naszej myśli i to faworyci tego spotkania zwyciężyli, czyli oczywiście Leicester City, wynik jeden do dwóch z korzyścią właśnie dla gości. Natomiast mecz West Ham Crystal Palace, tam nie wszystko poszło tak jak e, chciałem, mimo tego, że West Ham nawet prowadził e, w tym spotkaniu, no to niestety mecz zakończył się wynikiem dwa do dwóch. West Ham traci punkty po raz pierwszy w tym sezonie Premier League i West Ham sprawia, że kupon nam nie siadł. Dzisiaj przechodzimy, przechodzimy do drugiego progu naszej progresji i również obstawimy sobie pięćdziesiąt złotych w dosyć, moim zdaniem, ciekawym i nietypowym kuponie. No i teraz, moi drodzy, bardzo fajna, myślę, informacja dla Was, bo wracają konkursy y, o pięćdziesiąt złotych bonusu. Mm, Oczywiście mamy konkurs dzisiaj o pięćdziesiąt złotych bonusu na Superbecie, a jedyne co musicie zrobić, aby brać udział w tym konkursie, to po pierwsze, moi drodzy, w komentarzu obstawić poprawny wynik spotkania Talleres Cordoba Estudiantes La Plata. Jest to jedno z ciekawiej zapowiadających się mecz, meczy tej kolejki Ligi Argentyńskiej. Do tego dopisać minutę, w której padnie pierwszy gol w tym meczu, swój login Superbet oraz zaobserwować Murawę T V, profil nasz Murawa T V na Superbecie w Super, Super Socials. To jest, moi drodzy, specjalne miejsce dostępne w aplikacji mobilnej Superbetu, także pobierajcie aplikację, obserwujcie tam Murawę T V. O tych Super Socialach już za chwilę troszeczkę więcej, ale takie proste warunki macie do spełnienia i możecie wygrać pięćdziesiąt złotych bonusu na Superbecie właśnie. A dziesięć złotych bonusu, moi drodzy, dostanie od buta, że tak powiem, każdy, kto zaobserwuje właśnie na Super Socialach, na Superbecie profil Murawa T V. Także zachęcam Was bardzo serdecznie na profilu Super Social, na Superbecie możecie śledzić nasze kupony i wszystko, co z nimi związane, także myślę, że warto tam wbić, tym bardziej, że jeszcze, moi drodzy, dostajecie dziesięć złotych bonusu za obserwowanie naszego profilu właśnie tam. Także, tak jak mówię, zachęcam, więcej szczegółów macie w opisie, sprawdzajcie koniecznie opis. No i moi drodzy, oczywiście zachęcam Was jeszcze do rejestracji na Superbecie z kodem Murawa dwadzieścia. Rejestrując się z linku podanego w opisie otrzymacie freebet do dwudziestu złotych przy minimalnej wpłacie pięćdziesięciu złotych. Oprócz tego jeszcze, moi drodzy, możecie skorzystać z innych bonusów wynikających z oferty powitalnej od Superbetu, między innymi z tygodnia bez ryzyka. No i jeszcze na koniec chciałbym dodać, że moi drodzy, w opisie macie link do odpowiedniego pliku, w którym to możecie śledzić moje wszystkie kupony, w, który, w którym to będziecie mieli napisane wszystkie moje kupony od początku, jak gram tutaj na tym kanale. Także jeżeli kogoś to interesuje, to odsyłam Was właśnie tam. A tymczasem lecimy już z kuponem na dziś, moi drodzy. Także znajdujemy się już na Superbecie i, moi drodzy, tak jak mówiłem, dzisiejszy kupon będzie dosyć nietypowy, bo odlatujemy sobie dosyć daleko za Ocean Atlantycki do Ameryki Południowej i tamtejsze mecze będziemy sobie obstawiać. Na pierwszy ogień idzie, moi drodzy, Liga Chilijska. Dokładnie tak, Liga Chilijska. Interesuje nas spotkanie Curicó Unido z La Sereną. I jeżeli, moi drodzy, spojrzymy sobie w tabelę Ligi Chilijskiej, to widzimy, że zespół Curicó Unido no, znajduje się w tym momencie w strefie spadkowej, natomiast Natomiast, moi drodzy, drużyna z La Serena jest wyżej, jest na dwunastym miejscu i ja tutaj skorzystałbym sobie z bardzo fajnego kursu na podwójną szansę na to, że goście zremisują to spotkanie lub je wygrają. Ale uwaga, uwaga, do tego dorzucimy sobie jeszcze jedną ewentualność. Przejdziemy sobie do zakładki podwójna. Przejdziemy sobie, moi drodzy, do zakładki podwójna szansa i liczba goli i tutaj mamy bardzo fajny moim zdaniem typ na iks dwa i powyżej jeden i pół bramki w meczu. Skąd, moi drodzy, taki typ na to, na to spotkanie? Ano stąd, że zespół gości jest w przekroju całego sezonu drużyną po pierwsze silniejszą, dlatego myślę, że jadąc na stadion do niżej notowanego rywala po prostu nie przegrają. Ponadto e, myślę, że mm, ten typ plus jeden i pół bramki też jest całkiem fajny, bo dosyć mocno mimo wszystko boostuje nam kurs, bo to jest zero przecinek cztery, moi drodzy, w górę w porównaniu do tego jeden przecinek siedem, teraz mamy dwa dwanaście, więc to jest całkiem fajne. E, I myślę, że Myślę, że to może być taki złoty typ, wydający się dosyć nietypowy, bo zapewne stawiam, że wielu z Was nie typuje sobie często spotkań w jakichkolwiek ligach południowoamerykańskich. To może Wam się wydawać dziwne, ale ja sobie tak zagram. Plus półtorej bramki natomiast, wracając do tego tematu, obstawiam sobie z tego względu, oprócz tego, że po prostu fajnie podnosi nam kurs, no to z tego względu, że po prostu obydwie te drużyny nie, nie słyną z najlepszej obrony, obydwie te drużyny mają średnią z powyżej jedną bramką straconą na mecz, więc spodziewałbym się tutaj tego, że jednak dwie bramki w tym spotkaniu padną. No i taki oto fajny kursik mamy na to wydarzenie. Natomiast, moi drodzy, jeżeli chodzi o drugi typ na dzisiaj, no to tutaj Liga Kolumbijska, oczywiście najwyższa klasa rozgrywkowa w Kolumbii, podobnie jak to było w przypadku Ligi Chilijskiej, i w tym, w tym, w tej lidze interesuje nas mecz pomiędzy Atletico Nacional a drużyną Aguilas. I co tutaj, moi drodzy, będę sobie typował? Nie będzie zaskoczenia, będzie tutaj typ na zwycięstwo gospodarzy Atletico Nacional, to jest, moi drodzy, lider tabeli w lidze kolumbijskiej. Drużyna, która jest bez porażki na sześć spotkań, wygrała pięć i to jest pięć wygranych z rzędu ostatnio. Taką serię zwycięstw prezentują zawodnicy Lidera tabeli Ligi Kolumbijskiej właśnie. Natomiast goście, no to jest taki typowy ligowy średniak, jak widzicie, po sześciu kolejkach mają siedem punktów. No nie sądzę, żeby Atletico Nacional zakończyło swoją serię zwycięstw, a na pewno nie w spotkaniu u siebie z ligowym średniakiem. Także moim zdaniem ten kuponik na dzisiaj wygląda nieźle. Wiem, że Wy możecie niechętnie grać kupony z poza lig europejskich, pewnie najlepiej czujecie się w jakichś topowych ligach właśnie w Europy, w Europie. Możecie dać znać, czy w ogóle tykacie takie ligi spoza, spoza Europy. Ja czasami lubię to robić i nie chwaląc się, miałem do tej pory w tym naprawdę niezłą skuteczność. Mam nadzieję, że tym razem też będzie podobnie, że kuponik mi siądzie. Kurs całkowity trzy zero siedem, pięćdziesiąt złotych sobie stawiamy, sto trzydzieści pięć ziko, dwadzieścia sześć groszy mamy do wygrania, czyli moi drodzy, oczywiście jeżeli ten kupon nam siądzie, to zakończymy sobie progresję na drugim jej progu. Nasz łączny wkład wyniesie sto złotych w całą progresję, a wygramy sobie sto trzydzieści pięć ziko, więc i tak będziemy na plus. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. Kupon oficjalnie poszedł. Trzymam mocno kciuki, żeby mi siadł. No i co? Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca i się będę z Wami żegnał. Dziękuję za to, jak zostawiliście łapkę w górę. Fajnie, jeżeli subskrybujecie kanał. Jeżeli tego nie robicie, nie, nie zostawiliście łapki, nie zostawiliście jeszcze suba tutaj, no to myślę, że to jest dobry moment, żeby to zrobić. No i co? Dzięki jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!